Cztery. Minęło od czasu tego lat sześć. Sześć lat ustawicznych walk i bojów z przemocą komunistyczną, które stopniowo bogate i żyzne ziemie polskie w pustynię zamieniały. Sześć lat nieustannych zmagań potężnych armii komunistycznych Rosji i Niemiec z nieuchwytnym, lotnym wrogiem, którego ramiona z ziem polskich sięgały hen daleko w głąb Rosji, aż do Syberii i Chin na wschodzie, do Renu i Hamburga na zachodzie. Przez okres tych lat sześciu władza komunistyczna w Polsce nie utrwaliła się ani na jotę i poza większymi miastami, gdzie utrzymywano liczniejsze załogi, wszędzie indziej była ona raczej fikcją, złudzeniem. Wyprawy po żywność na wsie przybierały charakter zupełnych ekspedycji wojennych z całym aparatem oddziałów piechoty, kawalerii, policji, ba, nawet tanków i artylerii. Wyprawy te musiały być silne bardzo, gdyż wszystkie słabsze rzadko kiedy powracały. Ginęły wymordowane przez jakieś tajemnicze oddziały wojskowe kryjące się po lasach, a wspomagane gorliwie przez ludność wiejską. Próżnemi były wszelkie wyprawy karne na wsie, na których terytoriach oddziały te ulegały rozgromieniu. Na śmierć jednego chłopa za jedną spaloną chałupę lub stodołę płacili komuniści setkami zabitych, wysadzonymi mostami i pociągami, spalonymi gmachami. Nikomu w całej Polsce, nie tylko na wsi, ale i w miastach, władze komunistyczne nie mogły ufać. Wszędzie miały wrogów, tem groźniejszych iż ukrytych, nawet w szeregach wojsk własnych, które skutkiem niebezpieczeństw, na jakie stale narażone były, zniechęciły się rychło i wrogo przeciwko własnym oficerom występować zaczęły. Widząc, że na nich bardzo polegać nie można, władcy komunistyczni sprowadzili zastępy żołnierzy chińskich, drogo płatnych, lecz za to okrutnych i bezwzględnych w boju i z pogardą lekceważących śmierć. Nimi to przede wszystkim obsadzili linie kolejowe łączące Warszawę z Moskwą i Berlinem, inne zostawiając na łasce boskiej. Niejednokrotnie bowiem zdarzały się wypadki, iż na linii pociąg zatrzymywali jacyś zbrojni ludzie, a po pokonaniu ochrony zbrojnej rewidowali go, znalezionych w nim komunistów wyciągali i rozstrzeliwali bez sądu i litości, pieniądze komunistyczne zabierali, potem dopiero puszczali go dalej. Doszło też do tego, że komuniści odważali się jeździć tylko liniami obsadzonymi przez wojska chińskie, a wyżsi dygnitarze nawet tylko pociągami pancernymi. A we wszystkich tych bojach i walkach zawsze wypływało nazwisko generała Okonicza, wodza armii polskiej, nieuchwytnego, zaciętego prześladowcę wszystkiego, co komunistycznem było. On to był właściwym władcą kraju, jego tylko słuchali wszyscy robotnicy i włościanie, jego rozkazy tylko były wykonywane. Komuniści byli tylko nominalnymi władcami kraju, faktycznym był on. Rozporządzenia ich były ogłaszane, wykonywanymi były tylko jego.
Nazwisko jego głośne było w całym świecie, otoczone aureolą niestrudzonego i niezwyciężonego bohaterstwa. Do jego zastępów garnęli się wszyscy, nie tylko z Polski, ale i ze świata całego. Coraz to przedzierały się do niego przez Węgry, Czechosłowację i Rumunię oddziały Francuzów, Anglików, Włochów, Amerykan i innych narodów świata, prawdziwie miłujących wolność. Koło sztandarów jego, na których wypisane było stare, jeszcze z tysiąc osiemset trzydziestego pierwszego roku hasło „Za wolność naszą i waszą”, kupili się wszyscy, wolność tą gorąco i szczerze miłujący. To też oddziały wojskowe jego przedstawiały istną wieżę Babel, prawdziwą międzynarodówkę, w której jednoczyła ludzi nie idea panowania jednej klasy nad drugą, lecz idea wolności prawdziwej, równości i braterstwa dla wszystkich. W oddziałach jego spotykało się licznie Rosjan, Ukraińców i przedstawicieli innych narodowości zamieszkujących olbrzymie obszary Rosji, jak również i Niemców, którzy mając już dosyć ucisku komunistycznego, pragnęli pod wodzą Okonicza wywalczyć wolność prawdziwą dla ojczyzny swojej. Oni to, po odpowiednim przygotowaniu i wyćwiczeniu w walce partyzanckiej, przedzierali się do swoich stron rodzinnych, tworzyli tam oddziały powstańcze, toczące zacięte boje z ciemiężycielami, także cały obszar Niemiec i Rosji objęty był pożarem wojny domowej. Pożar ten z każdym rokiem w miarę uświadamiania szerokich mas ludności rozszerzał się, potężniał, stając się coraz groźniejszym dla władzy komunistycznej, zwłaszcza iż armie czerwone z Rosjan i Niemców przymusowo do wojska wziętych złożone, częstokroć odmawiały posłuszeństwa w walce z rodakami. Niewiele też pomagało przesuwanie armii rosyjskiej do Niemiec i odwrotnie, gdyż jeszcze bardziej rozniecało antagonizmy narodowościowe. Dopiero wzmacnianie ich oddziałami chińskimi, czerpanymi z tak potężnego i obfitego rezerwuaru ludzkiego, jaki stanowiły Chiny, częściowo zaradzało złemu. Częstymi również bywały wypadki masowego rozstrzeliwania żołnierzy odmawiających posłuszeństwa. Te hekatomby ludzkie jednak nie przyczyniały się bardzo do utrwalenia władzy komunistycznej. Przeciwnie, wprowadzały do szeregów zniechęcenie i rozgoryczenie, przeradzając się częstokroć w bunt otwarty. Z szeregów też zniechęconych oddziałów rosyjskich i niemieckich czerpał generał Okonicz coraz świeży materiał ludzki dla swoich zastępów. Gdzie przebywał generał Okonicz, nikt nie wiedział. Właściwie był on wszędzie, gdzie tylko wrzała walka, gdzie groziło niebezpieczeństwo. Także komuniści w raportach oddziałów swoich otrzymywali wiadomości o obecności jego w różnych miejscowościach jednocześnie. Aeroplanem i samochodem przenosił się on błyskawicznie z jednego miejsca na drugie, krzepiąc oddziały, dokonując przeglądów, wskazując braki w wyćwiczeniu i zaradzając wszystkim ich niedomaganiom, czy to w uzbrojeniu i ubraniu, czy też w żywności, a równocześnie budząc paniczną grozę w oddziałach wrażych samym imieniem swojem.
Próżno też komuniści wyznaczali olbrzymie nagrody za schwytanie go lub zabicie. Próżno podsyłali zabójców suto zapłaconych, ażeby go zamordowali. Wszystkie zamachy paraliżowali otaczający go wierni towarzysze broni. Także z czasem wytworzyła się legenda, że jest on nieśmiertelnym, że kule się go nie mają, że zawarł on pakt ze śmiercią. Rząd polski z prezydentem przebywał w niedostępnej miejscowości w Górach Tatrzańskich i stamtąd wydawał rozporządzenia swoje słuchane i wykonywane z całym posłuszeństwem przez ludność Polski, jako wydawane przez rząd prawowity. Stamtąd też prowadzono pertraktacje przy pomocy posłów i ambasadorów z innymi państwami, celem stworzenia potężnej koalicji mocarstw Europy i Ameryki przeciwko burzącemu wszystko i zbrodniczemu komunizmowi. Pertraktacje te szły z trudem wielkim, gdyż opór przeciwko nim stawiały o dziwo nie warstwy robotnicze i włościańskie, w których główne oparcie znaleźć chciał komunizm, a sfery handlowe i przemysłowe, rojące wciąż o zdobyciu rynków rosyjskich dla siebie i pognębieniu konkurującego z nimi handlu i przemysłu niemieckiego. Mozolne też wielce było otwieranie im oczu na faktyczny stan rzeczy i walka z panującym wśród nich zaślepieniem. Współdziałała w tem po części z rządem polskim Liga Narodów, lecz i w niej nad głosami dyplomatów i wojskowych przewagę brał głos bankierów, kupców i przemysłowców, zwłaszcza angielskich, stawiających egoistyczne interesy materialne nad interesami ludzkości całej i popierających jawnie komunistów niemieckich i rosyjskich. Siedzibę rządu polskiego wielokrotnie usiłowali zdobyć komuniści, lecz broniły jej niedostępne szczyty i przejścia górskie oraz niezwyciężone zastępy generała Okonicza, otaczające ją stalowym pierścieniem. Po parokrotnych usiłowaniach zaniechali tego, uciekając się do najzwyklejszej swej broni, przekupstwa i podstępnej zbrodni. Lecz i na tym polu czekała ich przegrana, gdyż zapasy posiadanego a zagrabionego złota zaczęły się wyczerpywać. Nowych sposobności do rabunków zabrakło. Komisarze ukradzionych, a lokowanych w bankach zagranicznych na własnych rachunkach skarbów ruszać nie chcieli, a Niemcy w szafowaniu pieniędzy okazali się bardzo wstrzemięźliwymi. Jednym słowem, pod koniec szóstego roku panowania komunistów w Polsce sytuacja ich przedstawiała się niezbyt świetnie. Władza ich znajdowała się na schyłku i potrzeba było tylko ostatniego śmiertelnego ciosu, ażeby runęła całkowicie. A Warszawa? Ogłoszona stolicą Polskiej Komunistycznej Republiki Rad przedstawiała widok nader żałosny. Przede wszystkim ludność jej spadła nieomal do połowy i składała się prawie że wyłącznie ze starców, niewiast, również starszych wiekiem, kalek i dzieci. Znikli z jej ulic ludzie młodzi, tędzy, pełni radości życia, weseli i dorodni, stanowiący niegdyś chlubę stolicy Polski.
Tysiące ich uszły z miasta, wstępując do szeregów armii generała Okonicza. Tysiące przymusowo wywieziono do Rosji i Niemiec, zmuszając jak niewolników do pracy w fabrykach tamtejszych, do zastąpienia komunistów, którzy w szeregach Armii Czerwonej służyli. Tysiące wreszcie legły od kul w czerezwyczajkach z krwawych wyroków Buracza i Królikowskiego. Tysiące zginęły z wyczerpania, głodem i nędzą. Rozrosły się też skutkiem tego cmentarze, na których wyrosły niezliczone wprost rzędy nowych mogił. Po ulicach snuły się gromady żołnierzy chińskich stanowiących załogę miasta i nieodstępną ochronę, nawet na ulicy, dygnitarzy komunistycznych. Domy, nieodnawiane, opuszczone, żałosny przedstawiały widok, chyląc się stopniowo do ruiny. Przerażały swym brudem, zwłaszcza te, które zamieszkiwali żołnierze chińscy. Wspaniałe niegdyś sklepy i magazyny stały pustkami, spozierając na ulicę pustkami wybitych szyb lub zamienione były na składy i jadłodajnie komunistyczne. Takiż sam widok przedstawiały i gmachy publiczne, wspaniałe i stylowe, których majestat i piękno przezierały spoza narosłej na nich warstwy brudu, spoza przez lata całe trwającego zapuszczenia. Zajmowały je teraz państwowe urzędy komunistyczne. Świątynie pańskie wszelakich wyznań, po dokładnym ograbieniu ze wszystkich przedmiotów przedstawiających jakąkolwiek wartość, zostały upaństwowione i zamienione na gmachy użyteczności publicznej, a więc na koszary, magazyny, kluby żołnierskie, przytułki oraz kinematografy. Korzystali z nich jednak tylko żołnierze komuniści oraz komuniści miejscowi i przyjezdni. Ludność polska i żydowska, mimo rozkazów i poleceń, uważając to za profanację, unikała tych gmachów i z nader małymi wyjątkami progów ich nie przekraczała. Lęk jakiś dziwny i zgroza przejmował ją na samą myśl o tem. Nie darowali również komuniści zwłokom zmarłych spoczywających w podziemiach kościelnych. Trumny ich wywlekli z grobowców w poszukiwaniu skarbów i po rozbiciu ich i ograbieniu szczątki zebrane razem pogrzebali w jednym wspólnym dole w najodleglejszym kącie cmentarza. Tak samo, co prawda, postąpili z bogatszymi grobowcami ze cmentarza, rewidując starannie trumny w poszukiwaniu klejnotów i nie gardząc w ostateczności złotymi zębami, które ze szczęk czaszek zuchwale wyłamywali. Podobne ohydy działy się we wszystkich miastach polskich, wszędzie, gdzie tylko komuniści władzę objęli. Wszystkie stojące na placach miejskich pomniki zwalili i rozbili, wznosząc na ich miejsce ohydne, potworne posągi kalające te miejsca. Tak na placu Saskim, na miejsce majestatycznego pomnika wolności uwieńczonego przepiękną statuą marszałka Piłsudskiego, wznieśli poczwarny w swej brzydocie w stylu kubistycznym ujęty pomnik Lenina z wykrzywioną cynicznym uśmiechem mongolską twarzą. W miejscu pomnika księcia Józefa Poniatowskiego wystawili pomnik Lwa Bronstein-Trockiego, ojca komisarza Oktabria Lwowicza Trockiego, z drwiącym uśmiechem czystej krwi Semity patrzącego na zwyciężone miasto.
Na miejscu zwalonej statuy Mickiewicza na tymże samym piedestale wystawili pomnik Marksa, a na placu zamkowym na miejscu statuy króla Zygmunta trzeciego stanął pomnik krwawego kata Rosji Dzierżyńskiego, którego na urągowisko Polsce najznakomitszym Polakiem ogłosili. Oprócz tego wznieśli pomnik Bagińskiemu i Wieczorkowiczowi oraz Hübnerowi i jego towarzyszom jako bojownikom komunizmu zamordowanym przez sądy burżuazyjne. Ten ostatni pomnik postawili na stokach Cytadeli w parku imienia Traugutta. Mieli zamiar wznieść tam pomnik wszystkim bojownikom komunizmu rozstrzelanym przez sądy burżuazyjne i tamże pogrzebanym. Z trudem wielkim zdołali im wytłumaczyć Buracz, Sochacki i Królikowski, że nazwą tą objęliby również wszystkich bojowników i męczenników wywłaszczenia, uznawanych zarówno przez opinię społeczną wszystkich narodów, jak i przez sądy burżuazyjne za zwykłych bandytów. Przecudne łazienki, jak również i inne ogrody i parki publiczne, żałościwy przedstawiały widok. Drzewa w nich wszystkie nieomal wycięto, posągi poobalano, a po trawnikach i klombach rozlokowano tabory wojskowe. Muzea wywłaszczone zostały z najcenniejszych i najwybitniejszych dzieł sztuki i zabytków przeszłości, które wywiezione do Anglii i Ameryki zostały tam sprzedane, a uzyskane stąd sumy posłużyły na zapłatę żołdu chińskim najemnikom, no i zasiliły fundusze komisarskie. Szkolnictwo, tak bujnie rozwinięte w ostatnich przed najściem latach, znajdowało się w stanie zupełnego upadku. Szkoły istniały, co prawda, niektóre z nich nawet funkcjonowały, lecz uczących się w nich było niewielu. Naukę prowadzili specjalnie sprowadzeni z Rosji i Niemiec nauczyciele komuniści, nader słabo władający językiem polskim, lecz za to świetnie potrafiący wbijać w młodociane głowy zawiłe doktryny Marksa i Lenina. Cóż jednak, kiedy łepetyny polskiej dziatwy okazały się tak dziwnie zakute, że w żaden sposób te mądrości utkwić w nich nie chciały i uczniowie i uczennice woleli dzień cały spędzać w domu niż w szkole. Najliczniejszy odsetek uczących się w tych szkołach stanowili Żydzi, których głowy wygimnastykowane przy studiowaniu talmudycznych zawiłości łatwiej wchłaniały w siebie naukę krzewioną przez komunistycznych nauczycieli. Uniwersytet i Politechnika były również czynne, lecz wykłady na nich prowadzone były podobnie li tylko w duchu komunistycznym przez specjalnie sprowadzonych profesorów, których jedyną, a olbrzymią zaletą było, że sami nie rozumieli tego, czego nauczali, a wykładali tylko zasady teorii, prawa oraz socjologii komunistycznych i tym podobne. Wstęp do uniwersytetu był bardzo ułatwiony. Wystarczyło skończyć szkołę ludową, ba, nawet umieć tylko czytać i pisać, oraz przebyć rok w jaczejce komunistycznej, aby wrota wyższego zakładu naukowego na ścieżaj się otwarły.
Dawni profesorowie uniwersytetu, starzy, zasłużeni, o wszechświatowej nieraz sławie uczeni polscy, odsunięci od szerzenia wiedzy wśród młodzieży, marli z głodu, zajmując się pracą fizyczną lub handlem ulicznym dla zdobycia środków do życia. Ich wiedza była niepotrzebną zdobywcom, gdyż nic wspólnego z nauką Lenina nie miała. Podobny zupełnie był los wszelkiej inteligencji, która, o ile nie wyginęła od kul siepaczy Buracza i Królikowskiego, lub też o ile nie poszła na służbę do władców komunistycznych, co stanowiło wyjątki, również głodem przymierała. Jedni tylko lekarze cieszyli się względami nowych panów i ci nieśli swą służbę ofiarnie, walcząc z epidemiami i chorobami przyniesionymi przez armie zwycięskie oraz wywołanymi głodem i nędzą ludności. Sztuka zamarła zupełnie. Teatry co prawda funkcjonowały, lecz Teatr Wielki zajmowała specjalnie z Moskwy sprowadzona trupa rosyjska, w Teatrze Narodowym osiadła trupa niemiecka, w polskim zaś panowali Chińczycy. Teatry Bogusławskiego i Nowości oddane były operetce niemiecko-rosyjsko-żydowskiej, a pozostałe przekształcone zostały na kabarety i dancingi, w których przywódcy i dygnitarze komunistyczni oraz ich towarzyszki z zapałem oddawali się wyuzdanym zabawom, na próżno usiłując wciągnąć w nich elementy polskie. Wspaniała sala filharmonii przeznaczoną została na mityngi i wszelkiego rodzaju uroczystości komunistyczne. Malarstwo, rzeźba i architektura nie istniały zupełnie. Grasowała tylko grupa blokistów i kubistów, których zagmatwane dzieła i pomysły zrozumiałe były tylko dla umysłowości rosyjskiej i chińskiej. Literatura zamarła w zupełności, a prasa, poza urzędową, nie istniała. A teraz słów parę o warunkach politycznych istniejących w Warszawie. Pozornie panowało hasło wolności, głoszone bardzo szeroko przez władców komunistycznych. Lecz była ona przywilejem li tylko klasy robotniczej i to należącej do partii komunistycznej. Inne, jako burżuazyjne lub bezpartyjne, dobrodziejstwa tego pozbawione były. Istniał nawet pewien rodzaj samorządu pod postacią rad okręgowych, miejskich i wiejskich, lecz wybory do nich odbywały się pod ścisłym nadzorem władz administracyjnych przy nader nielicznym udziale wyborców, także właściwie wybrani zostawali sami komuniści, zawczasu wskazani i polecani przez władze centralne, gdzie zaś wybory odbyły się nie po ich myśli, unieważniano je pod byle pretekstem i zarządzano nowe. Główną władzę stanowił Centralny Komitet Wykonawczy Polskiej Komunistycznej Republiki Rad, na którego czele stali bez zmiany dawni kwadrumwirzy Trocki, Kaufman, Sochacki i Morgenstern, którzy dobrali sobie do pomocy paru spośród najbardziej pewnych i zagorzałych komunistów miejscowych, ślepo im oddanych i będących posłusznymi wykonawcami ich rozporządzeń. Podział czynności był następujący. Trocki, dziedzic imienia sławnego wojownika sowieckiego, zajmował się wojskiem jako wódz naczelny wszystkich sił zbrojnych. Kaufman na swoje barki wziął aprowizację kraju, gdyż miał po temu wielką wprawę jeszcze z wzorów okupacji niemieckiej w roku tysiąc dziewięćset piętnastym do tysiąc dziewięćset osiemnastego.
Sochacki zajął się administracją i sprawami wewnętrznymi. Morgenstern zaś prowadził wszystkie sprawy gospodarskie i finansowe. Sprawami wiejskimi zajmowali się Wojewódzki z Ballinem, lecz nie mieli zbyt wiele do roboty ze względu na wrogie stanowisko ludu wiejskiego wszystkich narodowości. Główny zarząd sprawami policyjnymi i sądownictwo spoczywał w pewnych rękach Buracza i Królikowskiego, którzy przy pomocy Dąbala potrafili go zorganizować znakomicie, wzorując się na niedoścignionym wprost przykładzie Dzierżyńskiego. Wydział ten też pracował nader intensywnie. Więzienia wszystkie były pozapełniane, liczba mogił na cmentarzach rosła, a samochody ciężarowe o świtaniu nie mogły nadążyć w wywożeniu ofiar sprawiedliwości radzieckiej. Władze centralne Polskiej Komunistycznej Republiki Rad rezydowały w zamku, który zamieniony został w istną fortecę. Otaczały go potrójne szeregi ciągle zmieniających się straży rozstawione wokoło działa i karabiny maszynowe, wykopane na placu zamkowym rowy strzeleckie oraz wzniesiony specjalnie gruby mur z żelazobetonu. Celem udaremnienia ataku od Starego Miasta cała połać domów od kanonii została zburzona i wzniesiona gęsta, masywna krata żelazna. Niezależnie od tego, na wypadek potrzeby ucieczki zbudowany był szeroki, potężny korytarz podziemny w stronę Wisły, u którego wylotu stał przygotowany statek motorowy w rodzaju pancernika. W podziemiach zamku urządzone było potężne więzienie, w którym trzymani byli więźniowie specjalnej wagi. Dostęp do zamienionego w fortecę zamku dla zwykłych śmiertelników był niemożliwy. Nawet komunistów dopuszczano tam zaledwie po wielokrotnym wylegitymowaniu się ulicznych wart. Prócz tego zamek specjalną linią kolejową łączył się z dworcem, także kwadrumwirzy i inni dygnitarze komunistyczni wyjeżdżać z niego mogli bezpośrednio, omijając miasto, w którym mogliby być narażeni na zamachy wdzięcznej za czułą opiekę ludności. Wobec częstych wypadków tajemniczych zabójstw funkcjonariuszy komunistycznych na ulicach miasta pojawiali się oni bez swoich oznak urzędowych lub też w asyście licznej straży żołnierzy chińskich. Niewiele też pomagało wydane rozporządzenie, że w razie zabójstwa którego z komunistów i nieujęcia zabójcy odpowiadają za to mieniem i życiem mieszkańcy najbliżej położonych domów. Od tego czasu zabójstwa te zdarzały się w pobliżu pustych placów, gdzie nikogo do odpowiedzialności pociągnąć nie było można. Życie prywatne ludności ujęte zostały w karby specjalnych przepisów zgodnie z kanonami komunistycznymi, a przestrzegania ich bacznie pilnowała cała armia szpiegów. Dzień roboczy w nielicznych funkcjonujących upaństwowionych fabrykach określony został na dwanaście godzin dla ludności miejscowej niekomunistycznej. Pilnowano bacznie, by nie nauczano potajemnie dzieci poza urzędowymi szkołami komunistycznymi, by nie odprawiano nabożeństw i modlitw surowo zakazanych, a przede wszystkim, aby nie zgromadzano się w większej liczbie osób. Odżywianie ludności odbywało się w specjalnie urządzonych jadłodajniach komunistycznych, w których główną rolę odgrywały namiastki sprowadzane obficie z Niemiec, a mające zastąpić wywożoną tamże całymi pociągami żywność.
Dążono do zmechanizowania za wszelką cenę ludności, zamienienia jej w automaty pozbawione woli, tak by łatwiej nią rządzić było można. Tak się przedstawiała sytuacja w Warszawie w miesiącu maju tysiąc dziewięćset roku, gdy na dworzec główny przybył pociąg z Moskwy. Przybyło nim dwudziestu młodych oficerów Czerwonej Armii, którzy po ukończeniu kursu szkoły wojskowej przydzieleni zostali do oddziałów konsystujących w Polsce. Wśród nich znajdował się podchorąży Józef Okonicz, wyróżniony za wybitne zdolności w kierunku wojskowym oraz za żarliwość w zdobywaniu wiedzy komunistycznej.